Cześć, dzisiaj trzeci taki krótki odcinek bliżej e-commerce. Dzisiaj opowiem Wam o trzech rzeczach. Znaczy w sumie opowiem o dwóch, a trzecia to będzie taki tip, jeżeli ktoś się do mnie odezwie w mailu, to sprzedam Wam taką wskazówkę, jak jeszcze bardziej uciec od konkurencji. Na pierwszy strzał idzie weryfikacja sprzedaży w takich słabych okresach. Słabymi okresami dla nas najczęściej w e-commerce są święta, są długie weekendy, no czy różne takie wydarzenia, które się tam gdzieś dzieją na świecie. Natomiast najczęściej są to właśnie święta czy długie weekendy, tak? Podczas Sylwestra mało osób kupuje, podczas majówki mało osób kupuje, podczas gdzieś takich dłuższych wyjazdów, dłuższych okresów czasu wolnego także ludzie mniej spędzają tego czasu przed telefonem czy przed komputerem. Czytałem na paru grupach, że niektórzy polecają wyłączyć całkowicie kampanię Allegro Ads w czasie takiego przestoju. Ja nie jestem zwolennikiem wyłączania kampanii reklamowych, ponieważ z doświadczenia gdzieś zauważam i zauważamy w całym naszym zespole, że wyłączanie kampanii powoduje potem takie 2-3 dni ponownej nauki. My z reguły mocno obniżamy budżety reklamowe oraz stawki za kliknięcie, tak aby no nie przepalać zbyt dużo pieniędzy, ale jednocześnie nie rezygnować całkowicie z odwiedzin, bo nawet jeżeli tych zakupów jest mało, to przecież mogą być osoby, które odwiedzają jednak te oferty i dodają je do koszyka czy do obserwacji, a transakcji dokonują już w momencie powrotu z urlopu. Także ja nie zachęcam i nie polecam do całkowitego wyłączania kampanii. I tutaj na tym przykładzie mogę Wam pokazać, jak właśnie w końcówce miesiąca przedmajówkowego taką metodę zastosowałem, bo to jest akurat klient, którego ja prowadzę. Widzimy, że 26 to była środa, nasz klient ma 2 dni czas dostawy, więc w środę jeszcze bardzo mocno tutaj podbijaliśmy ten budżet. Widzimy, że tutaj średni budżet dzienny to jest w okolicach 400-500 zł. No i ten budżet w czwartek, kiedy zdecydowanie już tych zakupów było mniej, zainteresowanie było dużo mniejsze. Mocno ten koszt obniżyliśmy nawet trzykrotnie, tu jest 130 zł niecałe. Zwrot oczywiście poszedł w górę w te dni, natomiast no, wartość sprzedaży była dużo mniejsza. W związku z tym, że klient, tak jak powiedziałem, ma 2 dni czasu dostawy, no to też te zainteresowanie kupujących, żeby dostać coś przed majówką, było zdecydowanie mniejsze. No i taki stan rzeczy utrzymywał się praktycznie do 2-3 maja. Jak widzimy, tutaj 3 maja już zaczęliśmy dość mocno podnosić budżet, bo ze 100 zł z 2 maja przeszliśmy na 190.
A 4 maja było to już 260 zł. I ten zwrot, jak widzimy, cały czas nam idzie w górę. Także jakbyśmy wyłączyli tę kampanię i włączyli dopiero trzeciego, to myślę, że tutaj ten przestój byłby jeszcze co najmniej do końca tego tygodnia. Nagrywam to 5 maja, do końca tego tygodnia, nie? Więc tak naprawdę dopiero by się te kampanie obudziły gdzieś w okolicach niedzieli czy poniedziałku i myślę, że to by było za późno, bo ten wykres ostatni, te 3 dni ostatnie pokazują, że rzeczywiście to ma sens, miało sens, ponieważ pomimo podnoszenia budżetu cały czas tam ten zwrot z inwestycji rósł, więc to zainteresowanie było bardzo duże w ostatnich dniach, no i ludzie zaczęli to kupować. Pomimo tego wydłużonego czasu wysyłki, czyli nie 24 godzin, a 48 godzin, to to zainteresowanie jest po prostu duże. Także jeżeli macie takie sytuacje, że gdzieś Wam szykuje się jakaś okazja, czy to Wigilia, czy długi weekend właśnie, czy Sylwester, początek ferii, to nie polecam wyłączać całkowicie kampanii reklamowych, no bo możecie stracić te parę dni wyświetleń. Także tu bym chciał, żebyście wzięli sobie to pod uwagę, że tak naprawdę kampanie zawsze potrzebują kilku chwil na to, żeby się ponownie tego wszystkiego nauczyć. Także jeżeli chodzi o ten pierwsze zagadnienie w dzisiejszym materiale, to jakby tu chciałem Wam przekazać to, że no my nie polecamy wyłączenia całkowicie kampanii reklamowych, tak samo nie polecamy wyłączenia aukcji, no bo to zawsze, to nie ma tak, że to jest coś działa just like that, no nie, to tak nie działa, mimo że wiele osób tak twierdzi, gdzieś tam wiele się takich słów przewija, zdań, że to przecież działa od razu. No nie, to nie działa od razu. Tak jak powiedziałem, mamy gdzieś tam doświadczenie z kilkuset kont, które prowadzimy, że jednak potrzeba na to wszystko odrobiny czasu. Drugą rzeczą jest nowość na listingu, której nie mają wszyscy jeszcze, ale po wejściu w daną kategorię możecie zauważyć, że pod ofertą sponsorowaną graficzną, pod tym sortowaniem pojawiają się takie dodatkowe filtry jak monety Allegro, nowe oferty, supercena, Allegro Smart, kup teraz czy dostawa do wtorku. Są to dodatkowe filtry, które pozwalają kupującym wybrać produkty, które mają coś, co ich interesuje. Jeżeli kogoś interesują produkty z monetami, to po kliknięciu w monety Allegro wyświetlą mu się tylko oferty, które mają w swojej ofercie <laughs> monety Allegro, no nie? W swojej aukcji monety Allegro. Jeżeli klikną na nowe, to również będą tutaj tylko te produkty nowe. Super cena, tylko oferty z oznaczeniem super cena. Także to jest coś, co już wspominałem kilkukrotnie. Warto generalnie mieć tych oznaczeń trochę, warto korzystać z tych wszystkich działań marketingowych, które Allegro udostępnia, bo to tak naprawdę koniec końców będzie definiowało to, czy wasza oferta jest atrakcyjna. Im częściej się ona wyświetla, im wyżej się ona wyświetla, tym po prostu jest większa szansa na zakup. Już jakby abstrahując też od samych ofert sponsorowanych i Allegro Ads, to przecież to pozycjonowanie potrafności czy popularności jest bardzo ważne. Wiele osób wchodzi po prostu w daną kategorię i tak zostawia, tak? Tu jest ten parametr trafność domyślnie ustawiony. No i warto, żeby ta trafność była jak najwyższa. Parę takich tipów, które się sprzedają naszym klientom, wpływają na to, żeby ta trafność była jak najwyższa. Także drugim takim newsem, można powiedzieć, są te dodatkowe filtrowania, które pojawiły się na niektórych kontach. Trzecim, a zarazem ostatnim takim pomysłem, który gdzieś jest u nas w firmie ostatnio praktykowany wśród naszych klientów, jest to usunięcie całkowicie konkurencji z ofert. Pierwszą rzeczą no to jest wiadomo rabat na kolejny produkt, który eliminuje ten box z tego miejsca. Pokażę Wam na przykładzie naszej oferty. Ok, włączyłem naszą ofertę i teraz zobaczcie sobie, że tutaj mamy gratis jeden z trzech przedmiotów. No i tu automatycznie usunęły nam się oferty sponsorowane innych sprzedających. Tak? No oczywiście czasami są tutaj Wasze oferty tylko i wyłącznie, natomiast bardzo często są też aukcje innych sprzedających, więc Waszej konkurencji. No, jeżeli nie chcecie reklamować innych, no to warto skorzystać z tego rabatu na któryś kolejny przedmiot. Natomiast w tym miejscu pojawiają się również, pojawia się ten box najtańsze, najszybsze, no i można to usunąć. Jeżeli chcecie wiedzieć jak, napiszcie do mnie maila jakub@qsell.pl wraz ze swoim loginem na Allegro, a ja wrzucę Wam pomysł, jak to wyeliminować. To tyle w dzisiejszym odcinku, dzięki za uwagę, no i czekajcie na następne. Trzymajcie się, hej!